Chciałbym powiedzieć parę słów o młodej parze, czyli o tej ładnej pani w bieli, no i tym brzydkim panu, co obok niej stoi.
They say the holy water's watered down, and this town's lost its faith.
Wszystko idzie zgodnie z planem, zgodnie z etapami, nic się złego nie dzieje, wszystko tak książkowo, jest super, aby tak dalej.
Our colors will fade eventually, so if our time is running out, day after day, we make the mundane our masterpiece.
Mam taką nutkę zachwiania. Co wam powiedzieć? Żebyście nie zatrzymywali się na tym, co dzisiaj się dzieje, bo dzisiaj jest zajebiście, to znaczy fajnie.
I take one look at you, you're taking me out of the ordinary. You got me kissing the ground of your sanctuary. Shatter me with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found.
No.
Chyba będzie dobrze. Musi być dobrze.